Tomas spotkał kobietę, której całe ciało pokryte było błyszczącymi łuskami. Podniósł ją, zabrał do domu i położył na stole. Kobieta zaczęła gwałtownie kaszleć, a z jej ust wypłynęła morska woda. Otworzyła oczy. Spojrzała na Tomasa, chwyciła go za gardło i przycisnęła do ściany. Tomas uspokoił ją, a w tym momencie zapaliło się światło. Kobieta zobaczyła telewizor i rozbiła go swoim trójzębem. Nagle poczuła przeszywający ból w ranie. Złapała się za brzuch i zemdlała. Gdy odzyskała przytomność, jej rana była już opatrzona. Rozejrzała się i zauważyła małe akwarium. Wyjęła z niego rybę i połknęła ją w całości. Tomas podał jej filiżankę gorącej herbaty. Patrzyła, jak dmucha na swoją herbatę, a potem sama wzięła łyk. Atlanna wyciągnęła rękę i próbowała przywołać odłamek lodu, ale Tomas okrył ją kocem. Zakochali się w sobie. Atlanna urodziła syna. Opowiadała mu historię o Atlantydzie, używając krzywej butelki po piwie i widelca jako rekwizytów. Nagle rozległa się eksplozja, a ściana runęła. Do środka wdarł się żołnierz Atlantydy. Atlanna szybko oddała syna w ramiona Tomasa. Była otoczona ze wszystkich stron. Tomas rzucił jej trójząb, a Atlanna walczyła z żołnierzami z całych sił. Potem zobaczyła kolejnych, którzy podeszli do jej męża i syna od tyłu, więc zaatakowała ich trójzębem. Kryjówka Atlanny została odkryta. Aby ocalić męża i dziecko, musiała wrócić do Atlantydy. Muszę wracać, powiedziała. Atlanna pocałowała swojego syna, oddała go Tomasowi, a potem odwróciła się i skoczyła do morza. Tomas czekał na nią każdego dnia z piwem w ręku, aż pewnego dnia Atlanna w końcu do niego wróciła.